Yy, Zaczynając od roku dwa tysiące piętnastego, kończąc na ostatnim z roku Centrum Rekrutacji, jeżeli tak bardzo istotne funkcjonowanie przedszkoli, szkół podstawowych, szkół
Rada Miasta uchwaliła budżet Płocka na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
To rekordowe półtora miliarda złotych.
średnich.
Miliard dwieście milionów przeznaczymy na bieżące funkcjonowanie miasta, czyli między innymi utrzymanie szkół, przedszkoli, żłobków, dróg, transport publiczny i pomoc społeczną. Ogromną kwotę, ponad trzysta milionów złotych, wydamy natomiast na inwestycje.
W planach jest między innymi rozbudowa ulicy Wyszogrodzkiej na odcinku od Armii Krajowej do granic miasta.
Liczymy, że na początku roku będzie już gotowy projekt z pozwoleniem na budowę. To pozwoli nam na ogłoszenie przetargu i rozpoczęcie inwestycji.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przebudowany zostanie także między innymi odcinek ulicy Wyszogrodzkiej między Spółdzielczą a Kilińskiego. Zakończy się modernizacja Przemysłowej pomiędzy Tysiąclecia a Narodowych Sił Zbrojnych oraz powstaną kolejne ulice osiedlowe. Do komunikacji miejskiej trafią nowe autobusy. Rozpoczną się prace związane z założeniem dużego parku na osiedlu Międzytorze oraz z utworzeniem ponad stu osiemdziesięciu nowych miejsc w żłobkach. W czasie grudniowej sesji Rady Miasta prezydent Andrzej Nowakowski przypomniał także inwestycje zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wśród nich jest na przykład akwapark, kolejne mieszkania komunalne na osiedlu Miodowa Jar, mieszkania na start przy ulicy Grodzkiej oraz pierwszy na Mazowszu blok z mieszkaniami dla seniorów.